Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dziś chciałam z Wami porozmawiać o takiej dość trudnej, przynajmniej trudnej dla mnie sytuacji, kiedy macie w szafie dużo rzeczy, które wyglądają z pozoru super, są świetnie ze sobą spasowane, a jednak ich nie nosicie. I zacznijmy od wyobrażenia sobie takiej sytuacji, że jesteście albo w galerii handlowej, albo przeglądacie jakiś sklep internetowy i widzicie rzecz, która podbija Wasze serce. Oczywiście jako świadomi konsumenci i osoby, które nie idą w trend konsumpcjonizmu, zastanawiacie się nad tą rzeczą i zadajecie sobie szereg odpowiedzialnych pytań. Czy na pewno potrzebuję tego w szafie? Czy będę miała to gdzie nosić? Czy jest zgodne z moim stylem? Czy będzie pasowało z resztą rzeczy, które już mam w szafie? I na te wszystkie pytania odpowiadacie sobie twierdząco, więc z założenia powinien być to dobry, przemyślany zakup, który będziecie, którym będziecie mogły, będziecie mogli cieszyć się bardzo długo. Oczywiście jest to również zakup świetnej jakości, bo o tym myślimy w długoterminowym kupowaniu. No i on trafia do Waszej szafy. Tylko później jakoś go nie nosicie. A nawet jak go nosicie, to czekacie po prostu na pierwszą, lepszą sytuację, żeby go zdjąć. Kto miał taką sytuację w szafie? Ja. Dziś postaram się przedstawić Wam jeden z możliwych powodów, dlaczego tak się dzieje. Każdy z nas ma w głowie jakiś obraz siebie. Wiemy, jak wyglądamy, nawet bez lustra. Nie musimy tam zaglądać co chwilę, żeby się upewnić, czy mamy taki kolor włosów, czy taki wzrost, czy tak wygląda nasze ciało. E, kupujemy niektóre ubrania bez mierzenia, no bo widzimy, czy to będzie nasz rozmiar, czy nie, bo czujemy tak jakby to, kim jesteśmy i jak wyglądamy. I takie samo odniesienie mamy względem swojego stylu. Tworzymy sobie w głowie obraz nas ubranych i tu czasami niekoniecznie bierzemy pod uwagę nasze przyzwyczajenia, nasz styl życia, nasze nawyki, to gdzie wychodzimy, jakich ubrań potrzebujemy, tylko wymyślamy sobie jakiś koncept na siebie, o którym myślimy, że jest dobry i myślimy, że jest nasz, bo się nam podoba może na innych ludziach, albo wśród jakichś inspiracji, albo rzeczy, które widzieliście w internecie. No i tak jakby pod ten koncept układamy sobie naszą szafę i układamy sobie właśnie nasze wyobrażenia o nas samych. I kierując się takim podejściem, możemy wpaść w taką super podstępną pułapkę, bo teoretycznie wszystko jest okej, wszystko się zgadza. I na tej podstawie budujemy sobie na przykład przepiękną szafę kapsułową, w której każda rzecz pasuje do siebie idealnie. Wszystko tworzy jakiś jeden przemyślany koncept.
Tylko że nie nosimy tych rzeczy z jakiegoś powodu, bo czujemy się w nich niekomfortowo, nie, e, tak jakby nie mamy poczucia, że to jesteśmy my, mamy poczucie, jakbyśmy byli trochę przebrani albo przebrane. I z takiej pięknie zbudowanej, idealnej szafy bardzo często, albo może w tych <laughs> przypadkach, bardzo trudno będzie nam korzystać, bo to nie będzie nasza szafa. A co za tym idzie, kiedy już mamy tę szafę zbudowaną w taki przemyślany sposób, bardzo ciężko będzie nam ją zmienić. Przez cały tak jakby okres mojego zainteresowania ubraniami zrobiłam kilka tak zwanych declutteringów szafy, czyli wywalania wszystkiego, robienia porządku, dzielenia tych rzeczy na te, które uwielbiam, na te, których nie noszę i tak dalej, i tak dalej. Znajdziecie też w necie milion poradników w ogóle, jak to zrobić. Ale względem tych rzeczy, o których wspominam, czyli tych rzeczy, które w naszym wyobrażeniu powinny być naszym stylem albo pasować do nas, najtrudniej się z tej szafy pozbyć. Dlatego, że włożyliśmy w nie dużo czasu, czasu w sensie przemyśleń, czy na pewno te rzeczy chcemy, wyszukiwania tych rzeczy, jeżeli one były w naszej głowie i też włożyliśmy w nie całkiem sporo kasy. Biorąc pod uwagę, że chcemy mieć w szafie rzeczy, które są wysokiej jakości, które są z dobrych materiałów, no to musieliśmy tak jakby sporo pieniędzy na zgromadzenie tych wszystkich rzeczy poświęcić. Mówię o tej sytuacji jako takiej powszechnej, albo takiej, która się zdarza, może nie powszechnej, ale takiej, która się zdarza osobom, które no jednak mają jakiś emocjonalny stosunek do ubrań. Jednak zależy im na tym, żeby dobrze wyglądać, ale też się dobrze czuć. I czasami na tym, żeby dobrze wyglądać, zależy im trochę bardziej niż na tym, żeby dobrze się czuć. Bo wiadomo, że są osoby, które traktują ubrania jako takie zwykłe, zwykłe okrycie swojego ciała, więc one nawet jeżeli zdecydują się na takie podejście, że a, to jest mój styl i od teraz tak się ubieram, no to nawet jeżeli będą czuły jakiś, albo prawdopodobnie nie będą czuły tego dyskomfortu w środku, tego takiego rozdwojenia, że coś jest fajne, ale niekoniecznie moje, więc niekoniecznie dobrze mi się w tym chodzi. Um, więc te osoby, które nie mają takiego emocjonalnego, personalnego stosunku do ubrań, na pewno nie będą odczuwać takich, takiego dysonansu w szafie. Więc jest to raczej sytuacja osób, które czują coś do swoich ubrań. O tak. I jak uniknąć takiej sytuacji? No, na początek w ogóle najlepiej by było w ogóle w nią nie wpadać. O tak. E, czyli zacząć budowanie swojej szafy, jeżeli już tak intencjonalnie podejdziecie do swojej szafy, to zacząć budowanie tej szafy od procesu zdefiniowania własnego stylu. Może Wam się do tego przydać mój filmik, który tutaj Wam podlinkuję.
Eee, I przejść przez te wszystkie kroki, etapy w takim ogromnym zrozumieniu siebie i w takim myśleniu o sobie w stu procentach. Tak jakby nie zastanawiania się nad tym, co mój chłopak albo moja dziewczyna myślą na temat tego stylu ubierania się, albo co moi rodzice czy moi znajomi uznawali za fajne ubrania. Czyli tak podejść do tego na maksa personalnie, bo tylko wtedy będziemy w stanie wychwycić te rzeczy, które podobają się nam i w których my się będziemy czuć komfortowo. Trudniejszą sprawą jest odwrócenie tej sytuacji, w której już się znaleźliśmy. Czyli już mamy szafę, o której myśleliśmy, że będzie fajna, no i ta szafa nie okazuje się fajna dla nas, mimo że jest zbudowana bardzo dobrze i dla kogoś z zewnątrz mogłaby wyglądać kompletnie i mogłaby wyglądać ładnie i stylowo. To nie jest to nasza szafa, więc nawet jeżeli się ubieramy w te rzeczy, to nie czujemy się w, w stu procentach w zgodzie ze sobą. Co zrobić wtedy? W takiej chwili też bym postawiła przede wszystkim na taki proces definiowania własnego stylu. Um, jako osoby już trochę bardziej świadome w temacie ubrań, będzie Wam pewnie łatwiej to zrobić. Łatwiej i trudniej. Trudniej, bo mogą do Was docierać, może do Was docierać mnóstwo inspiracji, których tak naprawdę wcale nie będziecie chcieli oglądać albo nie będą wpływały dobrze na Was. E, natomiast tu musicie być tak jakby dwa razy bardziej w zgodzie ze sobą, łącznie z wyznaczaniem albo z zaznaczaniem tych konkretnych cech poszczególnych ubrań, które sprawiają, że czujecie się w nich komfortowo. Bo tutaj ten komfort i to takie poczucie tego, że coś jest nasze, jest najważniejsze. Żebyście mogli zobaczyć, czy to jest właśnie to, co chcecie mieć w swojej szafie. Doradzałabym nawet w tym wypadku przejść się po sklepach i pomierzyć jakieś rzeczy, które wydają Wam się, że są takie odpowiednie dla Waszego stylu, bo nawet mając coś na sobie przez trzy pięć minut, jesteście w stanie już ocenić, czy czujecie się w tym dobrze, czy chcecie to nosić, czy nie chcecie <laughs> tego zdejmować, bo dla mnie takim wyznacznikiem ciucha w stu procentach waszego jest to, że jak go założycie, to nie chcecie go zdejmować, niezależnie od tego, w jakiej sytuacji jesteście. Więc na takie elementy, takie cechy strojów zwracałabym tutaj szczególną uwagę. I w czasie tych kilku tygodni pracowania nad definiowaniem waszego stylu będziecie mogły, będziecie mogli zauważyć, czy któreś z tych rzeczy, które były dla Was takie niekomfortowe, niewygodne, jednak pojawia się w tych inspiracjach. I być może wystarczy w przypadku tych rzeczy trochę je przedefiniować, połączyć z innymi, e, dodać coś małego, odjąć coś małego, żeby uczynić je waszymi. Jeżeli tak nie będzie, e, a nadal będzie Wam się bardzo ciężko pozbyć tych rzeczy z szafy tak po prostu, to zróbmy taki mały myk.
Zapakujmy je wszystkie i włóżmy w jakiś ciemny kąt, do którego nie zaglądamy. Dzięki temu nie będzie ich w waszej szafie, będziecie mogły, mogli ocenić, czy za nimi tęsknicie. To jest raz. Czy są to takie rzeczy, których brakuje w waszym codziennym ubieraniu się. E, I być może, jeżeli to nie będzie taka istotna rzecz, to po prostu o tym zapomnicie. E, jeżeli okaże się, że któreś z tych rzeczy są naprawdę tymi, które chcecie nosić, to będziecie o nich myśleć i będziecie mogli do tego wrócić. Albo do tej konkretnej jednej, dwóch, trzech rzeczy. Więc to już się, to już sprawi, że będziecie mogli tak jakby ten wasz intencjonalny zakup dodać do waszej nowej szafy. Ale pobądźcie trochę z tą nową szafą e, i bierzcie pod uwagę swoje odczucia. Zwracajcie uwagę na swoje odczucia. Bo to, że coś, coś jest z wami nie tak przez cały dzień, może być na przykład spowodowane tym, że to, co macie na sobie, nie do końca pasuje do was i nie do końca się czujecie w tym jak wy. I kiedy będziecie gotowi lub kiedy przypomnicie <laughs> sobie o tych rzeczach, bo czasami może się zdarzyć tak, że po prostu o nich zapomnicie totalnie, bo nie będzie wam brakowało ich w szafie, e, to wróćcie do tych spakowanych rzeczy i zobaczcie, czy teraz jest wam łatwiej na przykład wystawić je na Vinted, sprzedać, oddać komuś, bo ja wierzę, że to są super rzeczy, skoro podchodziliście do nich w taki intencjonalny sposób. No a super rzeczy zasługują na to, żeby być noszone i żeby być noszone przez ludzi, które będą je kochać. Więc zastanówcie się, czy nie puścić ich dalej w obieg, żeby ktoś mógł się pocieszyć z tego, ile wy serca włożyliście w wybieranie tych rzeczy na przykład. Wiem, że taka sytuacja jest trudna, doprowadzenie się do takiej mm, szafy, która z zewnątrz wygląda idealnie, ale z, w środku wam coś w związku z nią nie gra. E, i, i wyjście z takiej sytuacji jest bardzo trudne. Natomiast um, jeżeli podejdziemy do tego tak trochę bardziej na luzie i tak na maksa w zgodzie ze sobą, to wierzę, że możemy z tego wyjść zwycięską ręką. Bardzo chętnie dowiem się o Waszych historiach, jeżeli macie jakieś takie, e, gdzie miałyście wrażenie, że Wasza szafa super współgra ze sobą, ale nie do końca grała z Wami, e, bo to są zawsze ciekawe historie, takie historie, które ja chętnie czytam. Więc tyle ode mnie na dziś. Dzięki za wysłuchanie mnie i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!